Hey, how are you? <laughs> I, don't tell nobody.
Everybody knows you.
Yeah, yeah, big time. I'm, I'm enjoying having fun. They love me.
Cześć, zapraszam Was do vloga meczowego z Argentyną. Jest godzina szesnasta, dwadzieścia siedem stopni, za chwilę zajdzie słońce, a sam mecz jest dzisiaj bardzo późno, bo aż o dwudziestej drugiej czasu lokalnego, więc dzisiejszy odcinek to będzie taki trochę Doha by night, a ja przejdę się razem z Wami po centrum i pod stadion, no i pokażę Wam, jak to wszystko tutaj wygląda. Zaczynamy! Gramy dzisiaj chyba mecz z najsilniejszym przeciwnikiem w tej grupie i jednocześnie najbardziej popularnym, więc będzie po prostu się działo. A dlaczego najbardziej popularnym? To już Wam pokazuję. Jak się popatrzymy tutaj na lewą stronę, to jest właśnie to, co kibice argentyńscy uwielbiają. Oni robią takie różne dodatkowe flagi, oprócz tych związanych ze swoimi miejscowościami, które chociażby my w Polsce znamy. It's beautiful!
Beautiful, you know, but I'm designer. That, that's why.
Why you made this flag? Why you do this?
We support Argentina with flags in every World Cup, in every tournament, and this is the, the way that uh, we, we, we feel part of the match, of the moment, and we support Argentina with a lot of passion, you know, but uh, we are like this.
Ale te flagi są naprawdę piękne.
I love Qatar. Welcome Saudi Arabia. Welcome to Qatar twenty twenty-two FIFA Cup Qatar. Arabadi Saudi Arabia. Welcome to Qatar. I love Qatar.
I już możecie zauważyć te przygasające słońce, pojawiające się światła w mniejszych alejkach, czy też przy restauracjach. Ten arabski klimat tutaj za chwilę będzie już w pełni. No i jest jeszcze dodatkowo zwieńczony pięknym mundialu, pięknym kibiców, zaangażowania, energii. I są i też nasi Polacy, już biegnę. Już biegnę, excuse me, excuse me. Excuse me. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak wam się podoba w Katarze? Opylało się przyjechać?
Tak, jest, jest miło. Jest miło. Póki co jesteśmy może sześć godzin, więc nie, nie jest to długa y, wizyta, bo dopiero co przyjechaliśmy, ale, ale jest, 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 jest fajnie. Wszyscy są bardzo pozytywnie nastawieni y, i przeciwnicy, czyli kibice Argentyny, i też bardzo, y, bardzo fajnie reagują kibice Arabii Saudyjskiej też mieliśmy parę fajnych rozmów, więc, więc na, na bardzo na plus.
Tak, najważniejsze, trzeba uważać na bardzo ważną rzecz. Kolegę jednego zgubiliśmy w Dubaju, bo my dolecieliśmy do Dubaju z Polski yy, i chcielibyśmy mu przekazać właśnie taką informację, że w razie czego, Leszek, my już jesteśmy tutaj.
O godzinie siedemnastej polscy kibice zgromadzili się pod Złotym Palcem na Starym Mieście w Dosze. Grupka około pięćdziesięciu, może sześćdziesięciu osób odśpiewała kilka piosenek i udała się odpoczywać e, albo coś zjeść, bo to są w większości kibice, którzy przyjechali tutaj z Dubaju albo z okolicznych krajów, e, bo nie ma co ukrywać. W Katarze taniego noclegu nie znajdziecie, jako kibice nie ma takiej możliwości, więc lepiej po prostu e, wybrać się do na przykład Dubaju, wziąć sobie coś lepszego za mniejsze pieniądze, no i dojeżdżać tutaj. Jedziemy tym katarskim metrem bez żadnego kierowcy. Ciekawe, czy zawiezie nas dobrze na stadion. Chyba to jest ostatnia stacja. Wygląda to oczywiście mega futurystycznie, jak wszystko tutaj. No i jeszcze w takich okolicznościach z kibicami z Argentyny to już w ogóle Mistrzostwo Świata.
Vamos, vamos, Argentina.
Vamos, vamos!
Vamos a ganar. Que esta barra quilombera no te deja, no te deja de alentar. Vamos, vamos, Argentina. Vamos, vamos a ganar. Que esta barra quilombera no te deja, no te deja de alentar.
Argentyńska Federacja A F A załatwia bilety i opłaca pobyt zorganizowanej grupie kibiców, tak zwanych Barra Bravas, czyli na nasze ultrasów. Na mecz z Meksykiem ta grupa liczyła około dwieście osób. Na mecz z Polską ma być ich o wiele więcej. Media zapowiadają nasz mecz z Argentyną jako pojedynek dwóch piłkarskich gigantów, Leo Messiego i Roberta Lewandowskiego. Messi ma w swojej kolekcji siedem złotych piłek, ale coś mi się wydaje, że byłby w stanie oddać nawet i dwie, a może trzy za jeden Puchar Świata. Lewy i Messi w przeszłości mierzyli się ze sobą trzykrotnie. Raz górą była Barcelona Messiego, dwa razy Bayern naszego kapitana i mam nadzieję, że dziś liczby będą sprzyjały nie tylko Robertowi, ale też pozostałym naszym reprezentantom. Mam dzisiaj takie dobre przeczucie. E, krótko spałem, obudziłem się. O, jest nasz kumpel!
Oh, vamos, vamos. Hey, how are you?
I don't tell nobody.
Everybody knows you.
Yeah, yeah, big time. I'm, I'm enjoying having fun. They love me.
Naszego Samada już poznaje pół Polski, wszyscy sobie robią zdjęcia. <laughs> To są dobre jaja. Argentyńczycy mi przed chwilą powiedzieli, że się boją Szczęsnego. Mówią, oby tylko nie było karnego, bo jak będzie Szczęsny, to po nas. <laughs> No to w końcu mamy czym się pochwalić. I to samym Argentyńczykom, moi drodzy, nie byle komu. Reprezentacji, która zawsze liczy się o zwycięstwo w Mistrzostwach Świata. Dobry wieczór. Mogę paniom zadać takie patetyczne pytanie. Dlaczego tej panie przyjechały?
Yy, dlatego, że mam ile? Siedem stacji metra, żeby tu przyjechać? Nie było daleko.
A pani tutaj mieszka?
A pani tutaj mieszka.
O, to super, super sprawa. Wszystkie, okej, o, dzień dobry, witam serdecznie. Podobno mieszka tu siedemset Polaków, to już chyba wszystkich poznałem.
Ale za to jakich? Najwspanialszych na świecie i to będzie słychać dzisiaj na meczu, bo nikt nie będzie kibicował lepiej od nas i nikt nie będzie grał lepiej niż ta reprezentacja, dzięki czemu dzisiaj co zrobimy? Wygramy! I będziecie musieli przyjść tu jeszcze raz i robić z nami wywiady jeszcze raz, bo będzie jeszcze jeden mecz!
Na każdym kroku, jak słyszycie i widzicie, można spotkać interesujących kibiców i Polaków, którzy ciekawie odpowiadają na zadane im pytania, ale także Argentyńczyków. Tutaj czuć emocje, wszyscy są niezwykle podekscytowani. Myślę, że ten mecz naprawdę dla obu narodów, i polskiego, i argentyńskiego, jest niezwykle ważny. No i ja naprawdę jestem tak podekscytowany, jak chyba jeszcze nigdy na moich mundialowych wyjazdach, więc bardzo się denerwuję. Faworytem na pewno nie będziemy, ale mundial w Katarze może być turniejem underdogów. Skoro Arabia Saudyjska mogła wygrać z Argentyną, a Japonia z Niemcami, to na pewno byśmy się nie obrazili, gdyby i dziś przytrafiła się jakaś niespodzianka.
I'm sorry, <laughs> but we were we were better. I think we were better.
Argentyńczycy nas rozjechali, niestety. Kibiców było bardzo mało z Polski. W zasadzie na stadionie to same biało-niebieskie barwy były widoczne, ale troszkę Polaków udało mi się złapać i też bardzo pozytywnych ludzi. Natomiast myślę, że jesteśmy przed sporym problemem, ponieważ mamy fajną kadrę, ale jednak chyba trochę brakuje tego takiego ostatecznego ataku, ostatecznej takiej wiary w to, żeby spróbować strzelić, żeby nie tylko się bronić. I e, e, co prawda ten vlog e, był dla mnie bardzo dużą przyjemnością, bo w końcu za mojego życia awansowaliśmy na Mistrzostwa Świata, ale ten niedosyt jest spory.
Oby to się zmieniło, obyśmy przez te kilka dni troszeczkę się odświeżyli i z Francuzami pokazali klasę, bo no, może nie Maradona, ale Messi dzisiaj co prawda zatrzymany przez Szczęsnego, ale pokazał nam razem z całą drużyną, na czym polega gra w futbol.